Ile razy przydarzyło Wam się, że wyrwaliście gniazdko ze ściany, ciągnąc za odkurzacz, bo próbowaliście odkurzyć za jednym zamachem łazienkę, kuchnię, przedpokój, sypialnię? Mi przydarzyło się to wiele razy, ja mógłbym spokojnie z tego zrobić statystykę i szczerze powiem, że odkurzać nienawidzę. Mam produkt, który mam nadzieję, że to zmieni. Zapraszam Was na szybką recenzję odkurzacza bezprzewodowego od Xiaomi. Przechodzimy do unboxingu i w naszym pudełku powinny się znaleźć gadżety takie jak rura, szczotki do odkurzania, różne szczotki do odkurzania, bo mamy ich kilka. Sama baza, stacja dokująca. Tutaj mamy na przykład właśnie stację, którą wieszamy sobie spokojnie na ścianie, ale o tym zaraz. Główna szczotka, która wygląda jak Mercedes. Też swoje waży, elegancko. I przechodzimy teraz do głównej bazy, która jest już wstępnie zmontowana. Ma już w sobie elegancko zamontowany filtr. Oczywiście, jak zawsze, instrukcje, kable do ładowania. To mamy tutaj. Bateria jest osobno. Mamy baterię. Końcówki ssące, które nie są tak łatwe do wyciągnięcia. Jest do szczelinek, do klawiatury i do kanapy. Kolejna. Ale tego sprzętu tu w środku jest. Mamy wszystko. Zacznijmy od bazy. To jest generalnie całe serce odkurzacza. Znajdziemy tutaj silnik pięćset watowy, znajdziemy fajny wyświetlacz, zaraz do niego wrócimy. No i chyba najważniejsze to tutaj cała ta komora na śmietki, bo w komorze znajduje się filtr HEPA. Co on nam tutaj daje? Wiadomo, że filtrację alergenów, filtrację pyłów P M dwa i pół, ale przede wszystkim nie mamy problemu z tym takim typowym smrodem z filtra, z odkurzacza. Ja mam ten duży odkurzacz, zawsze gdzieś tam po pewnym czasie zaczyna już trochę śmierdolić to wszystko. A tutaj mamy fajnie to wszystko wyizolowane. Jeżeli chodzi o tą komorę śmieci, to wygląda ona w ten sposób. To jest wszystko ten filtr. Tutaj mamy jeszcze filtr papierowy. To sobie możemy elegancko odłączyć i całą tą jednostkę jesteśmy w stanie umyć pod wodą. Chcemy go opróżnić, tu mamy guzior. Otwieramy, cyk i on jest od razu gotowy do wypróżnienia, więc ciach, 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 wypróżniamy go sobie nad śmietnikiem, dociskamy tylko całą jednostkę potem i temat jest załatwiony.
Bateria to trzy tysiące pięćdziesiąt miliamperogodzin. Producent deklaruje, że to jest nawet sześćdziesiąt minut odkurzania, więc wydaje mi się, że spoko, że to jest już ilość czasu, w której spokojnie jesteście w stanie sobie odkurzyć całą chatę. Podłączamy ją w ten prosty, bajecznie sposób i mamy odkurzacz gotowy do działania. Macie tutaj taki mały wyświetlacz, ja tutaj zrobię taką piękną rzecz. Mm.
That's a ten.
I odkleję tą naklejkę. Na wyświetlaczu macie wyświetlone tryby. Są to trzy tryby, czyli eko, on jest wtedy najbardziej wydajny i najcichszy. Mamy tryb auto. Tryb auto przydaje się przede wszystkim w sytuacji zmiany powierzchni, czyli na przykład przejeżdżacie z kafelek albo z paneli na dywan i on wtedy sam dobiera sobie moc ssania, bo w zależności od tego, jak go tam, jak mu tam przytka powietrze. Więc to jest fajne, bo się wtedy niczym nie musicie przejmować. I mamy też tryb turbo, czyli do jakichś trudnych zabrudzeń. No to już jest siła. Dodatkowo możecie sobie zablokować to wszystko, żeby Wam się przez przypadek nie przekliknęło i potem tylko odblokowujecie i znowu macie możliwość zmiany trybu i blokujecie sobie ten tryb. Dalej w zestawie mamy rurę przedłużającą, więc wygodnie sobie odkurzamy. Fajne, długie. Co jest najważniejsze w tym wszystkim? Możemy każdą ze szczotek połączyć z rurą albo bezpośrednio z bazą. Więc automatycznie robi nam się odkurzacz do zakamarków, do samochodu, czyli mamy już tutaj opcję dwa w jednym. Możemy sobie też elegancko, wygodnie biurko czy kanapę tym odkurzyć, ale przechodząc do końcówek, bo tu mamy właśnie końcówki, które pozwolą nam odkurzać różne fajne powierzchnie. Zaczniemy od pierwszej, to jest ta główna. To jest szczota, która jest też jakby elektryczna. Ta szczotka nam się wtedy kręci w momencie, kiedy podłączymy ją do odkurzacza. Robimy symulację. Jaki jest z reguły problem z taką szczotką w zwykłym odkurzaczu? Taki, że odkurzając na przykład dywan i mamy zwierzę, te włosy, które tutaj się łapią, one zaczynają się plątać, ta szczotka zaczyna zwalniać. W tym przypadku w odkurzaczu G jedenaście tego problemu nie ma, bo szczotka ma wbudowane w ten wirnik cztery ostrza. Czyli automatycznie jak one się nawijają, to ona stopniowo sobie to odcina i zaciąga już ten rozdrobniony materiał, czy tam te skrócone włosy do pojemnika na brud. Będzie idealne, jeżeli chodzi o panele, jeżeli chodzi o dywan, jeżeli chodzi o kafle. To jest taka uniwersalna szczotka. Ma sobie jeszcze takie ładne, eleganckie, gumowane kółeczka, więc też niczego tym nie zniszczycie. To jest też, wydaje mi się, takie dosyć istotne, bo w przypadku wielu tanich odkurzaczy to jest po prostu Zwykły plaścior. Mamy dalej dodatkowe szczoty, szczota do szczelin. Teoretycznie temat banalny, ale często producenci odkurzaczy potrafią to zepsuć. Tutaj jest inaczej, bo mamy te dwa otwory wentylacyjne, więc ona się nie przyssie za mocno. Jeżeli ona będzie dostawała zawsze to dodatkowe powietrze lewe dostanie. Wiecie, o czym mówię, no, każdy rasowy odkurzacz zna te rozterki. Mamy następną szczotkę, szczotkę do jakichś delikatnych powierzchni, na przykład do klawiatury. To wszystko możemy sobie tutaj elegancko uprzątnąć, żeby czegoś nie zniszczyć, nie porysować. Ta szczotka mnie interesuje najbardziej, bo ja mam zwierzęta w domu. Tutaj producent twierdzi, że to jest szczotka do mebli, do kanap, do foteli, do materacy, wszystkiego, co jest miękkie. Ona też jest elektryczna, więc tutaj jak ją podłączymy, to ona się zacznie kręcić. Ja mam co chwilę zakłaczone właśnie albo łóżko, albo fotel biurowy, więc to wydaje się idealną opcją do tego, żeby właśnie te wszystkie włosy po, po kocurach sprawnie stamtąd ściągnąć. Cały odkurzacz włącza się spustem, więc sobie montujemy wszystko. Naciskamy raz i on chodzi, nie musimy go trzymać. Naciskamy drugi raz i odkurzacz wyłączamy, więc też nie musicie tutaj bać się o to, że dostaniecie skurczu palca, bo klikamy, włączamy, klikamy, wyłączamy i nie musimy tego dotykać. Jeżeli chodzi o przechowywanie, to to jest też fajna opcja, bo dostajemy w zestawie stację dokującą. I stacja dokująca jest o tyle dobrze tutaj zaprojektowana, że oprócz tego, że dokujemy odkurzacz razem z baterią tutaj i możemy go sobie na dowolnej wysokości powiesić, to jedna war-, bardzo ważna rzecz, czego z kolei brakowało u poprzedników, u-, we wcześniejszych modelach. Kupując dodatkową baterię, możemy osobno ładować sobie tutaj baterię numer dwa. Jednocześnie ładujemy odkurzacz i ładujemy sobie drugą baterię, no więc tu już nie mamy problemu z tym, że odkurzacz nam się rozładuje i zostajemy w połowie odkurzania, chociaż przy pojemności tej baterii myślę, że takie sześćdziesiąt siedemdziesiąt metrów to nie powinien być problem. Z dwoma bateriami mamy dwie godziny, więc no można olbrzymią powierzchnię, można też na tym trybie turbo się wtedy skupić. Na tej jednej baterii nawet wystarczy nam to, żeby te trzydzieści czterdzieści minut spokojnie na trybie auto, jeżeli będzie taka potrzeba, sobie tym operować. Instrukcja od razu jest w języku polskim w pudełku, więc jeżeli będziecie mieli jakiekolwiek wątpliwości, jeżeli chodzi o odkurzacz, wszystko znajdziecie tutaj. Zapomniałem dodać jeszcze jedną bardzo ważną rzecz. Jeżeli przydarzyłby się jakikolwiek problem, ten wyświetlacz też ma tą dodatkową funkcję, że zaznaczy Wam od razu, że, że coś się przydarzyło. No też nie będziecie szukać w ciemno, tam pojawi się kod błędu i temat jest załatwiony.
Zastanawiałem się, jak chciałbym to podsumować. Ja jako antybohater odkurzania, a arcywróg wręcz bym <laughs> powiedział, z tym zestawem mógłbym się do tego przekonać z racji tego, że wiele problemów, które występują u mnie przy odkurzaniu, no tutaj są rozwiązane. Raz, brak kabla, więc mamy pełną mobilność i zawsze możemy szybko wrócić do tego odkurzania. Jeżeli cokolwiek się stanie, do takiego daily, do takiego codziennego dbania o, o czystość na podłodze, no ten sprzęt wydaje się wręcz idealny. Jeżeli chodzi o dodatkowe końcówki, ja jako posiadacz zwierząt mam tutaj pełny wybór, pełną możliwość czy z dywanu, czy właśnie z mebli, żeby nie mieszać tych szczotek. Mogę sobie wybrać, czym będzie mi wygodniej, mogę pracować na krótkim, na samym silniku, więc no, staje się to jeszcze bardziej poręczne. Ostatnia rzecz to to, że odkurzacz elegancko jest przechowywany. Wisi sobie ładnie na ścianie, zawsze mamy do niego dostęp i nie musimy się męczyć z tym, żeby wpakować tą rurę, całą jednostkę do szafy, do garderoby albo upchać ją gdziekolwiek. To mnie wkurza najbardziej. Jeżeli chodzi o osoby, które sprzątać lubią, no to chyba nie muszę Was przekonywać. Każdy dobrze widzi, jaki potencjał ma ten sprzęt i jak dużą wartość może wnieść do Waszego gospodarstwa domowego. Jeżeli chcielibyście jeden z takich sprzętów, pamiętajcie, że możecie go kupić na sklepie internetowym techwish kropka p l lub w naszych sklepach stacjonarnych. Jeżeli podobał Wam się odcinek, pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał, zostawić łapkę w górze. Mamy też TikToka, mamy Instagram, mamy Facebooka, a na Facebooku mamy grupę Łowcy Techwish. Znajdziecie tam masę promocji i informacji o nowych punktach, które otwieramy. Ja się z Wami żegnam i widzimy się w następnym. Na razie.